Moją energię na szlaku wspiera Green Cell, lider technologii elektromobilnych. Czołem. Ja nazywam się Przemek Dubinsky, robię filmy o górach i nie tylko, a dzisiaj zapraszam Was na kapitalny spacer zimą z Kasprowego w stronę Czerwonych Wierchów.
Jest kapitalnie. Zobaczcie, jakie są widoki. Ja. Kurde. Coś powiem wam nieprawdopodobnego. A tam, zobaczcie, chmury i Babia Góra wyłania się z chmur. No jest kurde kapitalnie, no. No czadowo, no czadowo jest!
No dobra, idziemy dalej. No widoki przednie, pogoda sztos, po prostu sztos. Wow. Jest cudo. <laughs> Kurde, ale jest, no jest pięknie po prostu. Można się pierdyknąć. Nie wieje w ogóle, nie wieje, jest kapitalnie. Czerwone wierchy, patrzcie, no to jest nieprawdopodobne. Zima, ponoć tam śnieg po kolana, tak mówił chłopak, który szedł z drugiej strony na Kasprowy. My sobie tam zaraz pójdziemy, ale najpierw podelektujemy się tymi zajebistymi widokami, bo to jest po prostu tutaj kapitalnie. No. Ale wpadłem, zobaczcie. <laughs> Kurde. <laughs> Niezłe jaja. No naprawdę po kolana, no. Trzeba uważać, bo wiecie, to jest spoko, dopóki się nóżka gdzieś tam nie przekręci. Jak się w taką dziurkę wpadnie, no. Eee, ale jest pięknie. Kurczę, jednak powiem wam, że Tatry to jest coś, no nie, nie no, niepowtarzalnego, no. Naprawdę odjazd, ja to uwielbiam, no. Każdy uwielbia, no. Ale każdemu się wydaje, że uwielbia najbardziej. Taka prawda. No, ale warto, warto, cholerka, chodzić po górach, bo to jest piękne przeżycie. Piękne. Ale troszeczkę topnieje pod wpływem tego słońca, takiego bardzo ciepłego, no bo naprawdę jest bardzo ciepło, można bez rękawiczek zapierdalać. Przepraszam, iść. No właśnie, właśnie. Także, no to jest taki pierwszy śnieg, nie? On tam jeszcze może i nawet stopnieć. Góry to jest coś nieprawdopodobnego. Jeśli ktoś z was nie chodzi, no to naprawdę wybierajcie się w te góry, bo jest przepięknie. Jeśli chcielibyście tak nie, za, nie namęczyć się za bardzo, to na Kasprowy możecie bez problemu wjechać kolejką i zejść nawet do, przez halę gąsienicową. Przepiękna sprawa. Bardzo uważam przyzwoity i dość łatwy szlak, myślę, nie sprawiający wiele trudności. Chociaż wiadomo, to są góry, także trzeba uważać. Tylko trzeba dobrą pogodę sobie ustrzelić i, i można spokojnie spacerować. No i pakujemy się teraz tam. Tam się wbijamy, chodźcie. Ha, ha, ha. Ale ciekawe, co to jest za dolina tutaj. No, tak się zastanawiam. Muszę sprawdzić. O, tam.
I mamy, mamy sztuczne ułatwienia. I bardzo dobrze. Ale jest stromo. Także trzeba uważać. I widzicie? I topnieje. No. To są te pierwsze śniegi właśnie. Super pogoda się zrobiła. I topnieje. O, takie cuda, panie. Co my tu kurde mamy? No i zwycięstwo. Udało się. Ciśniemy. Trzeba też. Zamarza. Zamarza. No, zbliżamy się do Giewontu. Tak jak widzicie. Oczywiście na Giewont nie będziemy wchodzili dzisiaj, bo to nie ta wycieczka.
No to moi drodzy, cóż, dotarliśmy, jak widzieliście, do Przełęczy Kondratowej. E, kierować się będę teraz na Halę Kondratową, do Kuźnic, do samochodu. Z wami, moi drodzy, się żegnam. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. My widzimy się w kolejnym odcinku. Pożegnamy się teraz pięknie z Giewontem. Bye, bye. No i cóż, pamiętajcie, ale mi morda zmarzła, łapy już, rękawiczki. Nie siedźcie w domu, tylko idźcie w góry. A ja spieprzam.